Witaj w portfelu. Okazuje się, że pomimo wielu korzystnych statystyk odnoszących się do naszej gospodarki, dla wielu ludzi prozaiczny obowiązek jest nie lada problemem. Chodzi o czynsz za mieszkanie, którego comiesięczne opłacanie jest dla wielu torturą i traumą, której chcieliby uniknąć. Mnie to nie dziwi, bo też mam dosyć wysoki czynsz, a muszę jeszcze opłacić Z U S za działalność gospodarczą, pomimo że i tak nie mogę dostać się do lekarza N F Z. W związku z tym na forum prawnym pojawił się ciekawy wpis, który był motywacją do stworzenia tego felietonu. Pewna forumowiczka napisała, że prezes spółdzielni mieszkaniowej przyniósł mi czynsz za czerwiec, w którym było naliczone ogrzewanie, pomimo że w czerwcu już nie grzeją. Odmówiłam więc przyjęcia czynszu i poprosiłam o jego korektę bez ogrzewania. Pan prezes nie skorygował czynszu, tylko przesłał mi go listem poleconym. Jak widać, forumowiczka przyczyny wysokiego czynszu upatruje się w opłacie za ogrzewanie. I tu należy wytłumaczyć jej obawy, bo w większości spółdzielni płaci się za ogrzewanie przez cały rok, pomimo że nie grzeją latem. Z moich rozmów ze spółdzielnią wynika, że gdyby opłata za ogrzewanie była wystawiana tylko przez pół roku, to byłaby znacznie wyższa i ciężej byłoby ją co miesiąc uiszczać. To tłumaczenie wydaje mi się logiczne, ale nadal uważam, że czynsz w Polsce jest za wysoki. Jednym ze sposobów na obniżenie czynszu jest wykupienie mieszkania na własność. Problem w tym, że jeśli ktoś nie zamierza w przyszłości przekazywać swojej nieruchomości bliskim, to wykupienie mieszkania zwraca się w czynszu zazwyczaj po około dziesięciu latach. Więc nie każdemu opłaca się brać wysoki kredyt, by za dziesięć lat wreszcie odczuć obniżenie czynszu. Zresztą wykupienie mieszkania to często wydatek od dwudziestu do czterdziestu tysięcy złotych. Do wspomnianego pytania forumowiczki dołączyła się kolejna osoba, która zapytała, czy można zaskarżyć spółdzielnię do sądu za zbyt duży czynsz. Zatem widać, że wiele osób w Polsce nie może pogodzić się ze zbyt wysokim czynszem za mieszkanie. Tutaj pojawiła się odpowiedź, że stawka tak zwana czynszowa jest liczona z górnego pułapu. Co kwartał wojewoda danego miasta określa stawkę odtworzeniową za jeden metr kwadratowy. Więc jak widać, szary człowiek niewiele może zrobić w tym temacie. Ale wracając do sedna, portal money kropka p l też poruszył ten temat i informuje, że zaległości czynszowe osób i firm wzrosły w ciągu roku o osiemnaście przecinek sześć miliona złotych. Średnio na jednego dłużnika przypada więc siedemnaście tysięcy złotych zaległości. Dalej czytamy, że pierwsze wezwanie do zapłaty, o ile jest wysyłane szybko, skłania do działania aż dwie trzecie czynszowych dłużników. Bowiem wystarczą trzy miesiące niepłacenia i spółdzielnia może wystąpić z nakazem o eksmisję. Swoją drogą ktoś chyba powinien zmienić ten przepis, bo trzy miesiące to bardzo krótko, przecież ludzie chorują, tracą pracę lub dzieją się inne trudne sytuacje życiowe.
Dalej czytamy, że kwoty z tytułu zaległości czynszowych są zazwyczaj bardzo trudne do odzyskania przez spółdzielnie, a bez terminowych wpłat od mieszkańców zmniejsza się budżet miasta, nie ma pieniędzy na bieżące wydatki, na przykład sprzątanie, oświetlenie, niezbędne naprawy i remonty. Mi osobiście ciężko współczuć spółdzielniom mieszkaniowym, bo wszyscy wiemy, jakie zarobki mają ich prezesi. To są kwoty rzędu dwudziestu do trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie, więc starczyłoby na sprzątanie i niezbędne naprawy dla kilku budynków. Pragnę przypomnieć na koniec, że można uzyskać dwie pomoce w płaceniu czynszu. Pierwsza to obniżenie czynszu, a druga to dofinansowanie do czynszu. Tak dokładnie, są dwie różne formy pomocy. Jeśli masz problemy z płaceniem, dowiedz się w swojej spółdzielni, jakie progi dochodowe musisz spełnić, by dostać pomoc. Bo niektórzy nie wiedzą, że przysługują im dwie formy pomocy jednocześnie. Tyle w temacie. Zapraszam do subskrybowania kanału i proszę o kliknięcie w dzwoneczek, by zostać poinformowanym o nowym felietonie o finansach. Tymczasem dzięki i do następnego.